Wojskowe Targi Służby Pracy jest to jedyne w Polsce wydarzenie w całości poświęcone promocji różnych rodzajów służby wojskowej. I taki będzie nam przyświecał cel. Przewidzieliśmy wiele atrakcji, w tym pokaz sprzętu wojskowego, wojskową orkiestrę, która zaszczyci nas obecnością w sobotę. Będzie koncert w godzinach od 12 do 13. Będą quizy z nagrodami. Będziemy mieć też przedstawicieli żandarmerii wojskowej, w tym zderzacze, symulatory zderzeń i zderzeń 3D, alkogogle, narkogogle i również przedstawiciele jednostki wojskowej Komandosów z Lublińca.
W tym roku 10. Opolska Brygada Logistyczna przygotowała wiele atrakcji. Pokaz sprzętu logistycznego, który będzie można fizycznie zobaczyć. Można będzie porozmawiać z opolskimi logistykami, m.in. o misjach wojskowych. Nie zabraknie najważniejszego, czyli wojskowej grochówki.
Nasz udział jako opolskich terytorialsów będzie ukierunkowany na tym, aby pokazać zainteresowanym sprzęt, w jakim dysponujemy, omówić także charakter naszej służby, wskazać na takie elementy jak to, że można służbę w wojsku łączyć również z pracą poza wojskiem. Będziemy tutaj w tym zakresie bardzo szeroko omawiać, jakie możliwości mają również pracodawcy, i którzy zatrudniają żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Te udogodnienia, które mogą wpłynąć na to, że ktoś zainteresowany taką formą służby, terytorialną służbą wojskową, będzie usatysfakcjonowany i będzie chciał tą służbę w naszych strukturach Brygady Opolskiej rozpocząć. To też jest taki element pokazujący, że nie trzeba być na stałe zatrudnionym, a można korzystać ze szkoleń tak rotacyjnych w ileś dni w miesiącu, co pokazuje, że to elastyczność pełnienia służby, a również pracy poza wojskiem.
Na targach służby i pracy nie zabraknie żołnierzy pierwszego pułku saperów, którzy zaprezentują szerokie spektrum działania wojsk inżynieryjnych. Będzie można zobaczyć ciężki sprzęt inżynieryjny, taki jak transportery opancerzone MRAP, czy też trał przeciwminowy Bożena. Będzie można przymierzyć kombinezon EOD, który waży kilkadziesiąt kilogramów i na co dzień saperzy wykonują zadania właśnie w takim kombinezonie. Będzie można użyć w praktyce wykrywaczy, dzięki którym saperzy znajdują niezidentyfikowane materiały wybuchowe czy też miny. Będzie można zobaczyć w akcji lekkiego robota rozpoznawczego, który w bezpiecznych warunkach właśnie podejmuje lub unieszkodliwia te materiały wybuchowe. Oczywiście zobaczymy też innego rodzaju sprzęt inżynieryjny, czy to sprzęt płetwonurkowy, saperów nurków, czy też sprzęt fortyfikacyjny.
Jak już wszyscy zobaczą, jak ten sprzęt fizycznie wygląda, zobaczą, jakie jest piękne wojsko, to wtedy mogą trafić do mnie na punkt rekrutacyjny, gdzie dowiedzą się fizycznie, jak można się dostać do tak wspaniałych jednostek, które zostały zaprezentowane przez moich kolegów. Jakie badania trzeba przejść, kiedy te badania można przejść, kiedy można rozpocząć dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, żeby zostać żołnierzem Wojska Polskiego w jednostkach, które przed chwilą się zwiedzało.
Na dzień dzisiejszy zainteresowanie cały czas jest bardzo duże.
W dniu wczorajszym w godzinach nocnych siatka płac została zwiększona, tak jak w MSWiA, czyli ten podstawowe uposażenie żołnierza jest już wynosi 6300 tak na start, więc to jest bardzo godna oferta, tak, na początku tej ścieżki kariery wojskowej.